Witam, dzisiaj chciałem nagrać grę Warhammer czterdzieści tysięcy Soulstorm. Była to jedna z pierwszych gier, w jakie grałem i dlatego też pierwszy film, jaki wrzucam na YouTube, chciałbym nagrać z niej. Zagramy sobie pojedynek. Zagram sobie oczywiście Gwardią Imperialną, czyli od naszym jakby odpowiednikiem w tym świecie. Mm, jakiś taki mały meczek dwuosobowy z komputerem, bo już raczej nikt w to nie gra tak, żeby można było grać online. Zagramy przeciwko orkom, czyli obie frakcje, które stawiają na ilość. No i myślę, że zagramy sobie na poziomie normalnym. Tak to gram zawsze na hardzie, ale no chciałbym, żeby ta rozgrywka potrwała trochę dłużej niż dziesięć minut. No i chyba wszystko, można zaczynać. No i dobrze, zaczęliśmy. Ja w międzyczasie będę mówił, co robię i co będę jeszcze prowadził właśnie z Warhammera.
Will only take me a moment.
Mm, z góry muszę przeprosić za zbugowane tekstury. Zawsze się tak dzieje, jak nagrywam. No nie jestem w stanie nic na to poradzić. Może reinstall gry by pomógł, ale wątpię. Właśnie w tym budynku, gdzie mm, zaczyna się nasza rozgrywka, werbuję podstawowe oddziały ludzi, którzy zajmą punkty, za które dostaje się mm, su- surowce, a to jest energia, do tego potrzebne są y, generatory, żeby ją produkować.
Present and accounted for is the Emperor's will. It is my duty to serve.
No, ja zawsze robię dwa oddziały, żeby zająć najbliższe punkty. To jest budowniczy, który u nas
Present and accounted
Will only
wszystko buduje.
for. It is my duty to serve.
take me a moment. As you wish, so shall it be done.
Muszę tutaj dość szybko działać, ze względu na to, że no, orkowie działają w dosyć dużej liczbie.
By the Emperor. If such is the Emperor's will.
Mm, aczkolwiek na tym poziomie normalnym nie powinno być aż tak źle. Tu buduję właśnie generator.
I am on it. I hold the secrets of the machine.
No i nasi ludzie zajmują tutaj punkty. Tutaj zwerbujemy sobie komandora, czyli dowódcę tej całej Gwardii Imperialnej.
As you wish, so shall it be done.
We did it, sir.
Po zajęciu punktu można wybudować
Initiating construction.
If such is the Emperor's will.
taki posterunek, który można ulepszać. Zwiększa to surowce, no i jest też punktem obronnym. Nie gram akurat na kontrolę terenu, więc nie potrzebuję zajmować tych krytycznych lokacji.
It's an honor to serve the Imperium, sir. We did it, it is my duty to serve.
All right, men. The hand of the Emperor guides all.
Time to wage war.
No i to jest mm, dowódca.
That way lies victory.
Tutaj można ulepszyć bazę, ale na razie jeszcze nie będę...
I see the orc rattle.
O, dochodzi do pierwszego starcia.
I will do as you ask.
Sir, yes, sir.
Standing ready.
Wojsko można oczywiście ustawiać, czy walczą mm, na bliską odległość, jak oni, czy na daleko.
Standing ready.
No jeżeli wróg zmusi do walki wręcz, to automatycznie do niej przejdą.
I already know what you want.
I am honored that you require my skills. Ah, a challenge worthy of my skill.
By the Emperor, you will have it.
No i zajmujemy kolejne punkty, żeby zwiększyć tutaj ilość przychód surowców. Gwardia Imperialna bardzo dobrze działa już po takim lekkim rozwinięciu się, gdy na początku stawi się piechotę, a za nią e, artylerię lub jakieś czołgi. Czołgów to chyba są tylko dwa rodzaje, o ile pamiętam, ale artyleria sieje prawdziwe spustoszenie.
I am honored that you require my skill.
We did it, sir.
No i w kluczowych
What are your orders?
A challenge worthy of my skill.
pozycjach właśnie buduję te punkty. Mm.
It's an honor to serve the Imperium, sir.
My devotion is assured.
Holding it will be hard. By the Emperor, you will have it.
Nie punkty, tylko posterunki. O, tutaj już orkowie zajmują punkt krytyczny.
What are your orders?
Let me inspire our men.
Już całkiem sporym oddziałem.
Where's our fire support?
I niektóre jednostki mają też specjalne umiejętności, jak na przykład on umie piorunem zadać spore obrażenia w jednego stwora.
It is my duty to serve.
No, akurat orka zabija jednym takim strzałem.
It is my duty to serve.
Powinniśmy to chyba spokojnie sobie dać radę tymi dwoma oddziałami.
By the Emperor, you will have it.
Hmm, tu myślę, że muszę się wycofać, bo to są do walki wręcz i oni mają dwadzieścia osiem trzydzieści osiem statystyki, a ci trzynaście piętnaście.
It's an honor to serve the Imperium, sir. By the Emperor, you will have it.
Więc naprawdę ciężko, już straciliśmy człowieka.
It's an honor to serve the Imperium, sir. It is my duty to serve.
To też tak ciekawie nie wygląda.
What would you have me? If such is the Emperor's will, for the glory of the Imperium.
No ale zawsze mm, ci dowódcy są O P.
My devotion is assured.
By the Emperor, you will have it. Looks like everything's in order, sir.
I am on it.
Gwardia Imperialna też może stawiać wieżyczki, co jest bardzo dobrą rzeczą.
Initiating construction.
By the Emperor, you will have it.
Nie wszystkie frakcje oczywiście to potrafią.
What are your orders?
No i tutaj to będzie strzelać po rozbudowywaniu.
It is my duty to serve.
Let me inspire our men.
We've been overrun!
I hear and I obey.
Nie pamiętam, odkąd gram w tę grę. Nie zaczynałem oczywiście od tego dodatku Soulstorm, tylko od jakichś wcześniejszych części e, Dawn of War'a, ale do tej pory miło jeszcze sobie w to zagrać.
Sir, yes, sir. It's an honor to serve the Imperium, sir. Where's our fire support? For the glory of the Imperium. Look out! It is my duty to serve.
Mam nadzieję, że niektórzy z was mm, mieli też przyjemność w to grać.
It is my duty to serve.
I ktoś jeszcze pamięta, jak to wszystko mniej więcej działało.
What would you have me do? It shall be so!
No i tutaj nam zrobili taki mały wjazd na bazę.
What are your orders?
Let me inspire our men!
Może jednak wrócę się tutaj tym oddziałem na wszelki wypadek.
If such is the Emperor's will.
To są ich budowniczowie. Nie nadają się do walki.
Executing your orders, sir.
Ale no w dużej ilości to szybciej budują oczywiście.
It's an honor to serve the Imperium, sir.
Mogę już rozwinąć bazę, więc niedługo będę mógł mieć pojazdy. No i właśnie straciłem tutaj cały oddział.
A jeszcze budowniczego.
You have chosen wisely.
Więc może rzeczywiście lepiej wrócać tutaj wszystkim.
It is my duty to serve.
Nie spodziewałem się, że wy aż tak tutaj mnie przygniecie. Mogę zwerbować jeszcze, no, ten oddział za tamten, który poległ.
Let me inspire our men.
No, ta wieżyczka jest dosyć wytrzymała.
A chance to prove our worth. Attack!
Zmieńmy jej tu cel. Więc jakieś zabłąkane, a nie, wycofujące się ich oddziały.
It is my duty to serve. Taking hits!
I oni również chcą zaatakować w taki sposób.
It's an honor to serve the Imperium. Present and accounted for, sir.
You have chosen.
Ale lepiej zrobić to w taki sposób, że ci będą bić się z tymi, a ci z tymi.
By the Emperor, you will have it. If such is the Emperor's will.
No i pojawił się tutaj też ich dowódca,
It's an honor to serve the Imperium, sir.
no, który jest też dosyć skuteczny.
You have chosen wisely.
What are your orders?
Dobrze, to sobie spokojnie poradzi ta wieżyczka.
Keep in formation. If such is the Emperor's will.
A my tu się będziemy bić z Big Mac'em. Miał jakąś umiejętność pomagającą mu w walce z pojazdami, tyle pamiętam.
Let me inspire our men.
Sir, yes, sir. Executing your orders, sir.
What would you have me do?
Sir, yes, sir.
Niedługo już rozbudujemy tu sobie bazę.
Let me inspire our men.
By the Emperor, you will have it.
Let me inspire our men.
A przyznam szczerze, że przyjemnie się tak gra i komentuje nawet teraz. Nie wiedziałem, jak to będzie, bo pierwszy raz takie coś tworzę.
If such is the Emperor's will. By the Emperor, you will have it.
Hmm. Ulepszyliśmy to i możemy mieć więcej ludzi w oddziale. Bardzo przydatna rzecz. A ja zapomniałem o ważnej rzeczy, jaką jest postawienie z... Hmm. Chyba zbrojowni.
A challenge worthy of my skill.
No tu jest Tactical Concord.
As you wish, so shall it be done.
Ale ja na to mówię zbrojownia. No i tu będziemy mogli już też mieć teraz pojazdy, gdy ten budynek zostanie postawiony.
A challenge worthy of my skill.
Tak jak mówiłem, orkowie bazują na liczbie, więc... Hmm. Nieraz ciężko jest powstrzymać tę zieloną hordę.
Let me inspire our men.
By the Emperor, you will have it.
You have chosen wisely.
No i teraz jak się nic nie dzieje, to mogę powiedzieć, że na pewno będę e, nagrywał jeszcze odcinki z Warhammera Soulstorm.
It is my duty to serve.
Myślę, że zagram sobie po jednym razie każdą frakcją. Hmm, nie wiem, czy teraz będę pamiętał wszystkie frakcje, żeby wymienić. Na pewno Eldarzy, Mroczni Eldarzy, Nekroni, Space Marines, Chaos, Gwardia Imperialna, Elda... A, Eldarów już mówiłem.
Let me inspire our men.
Nekroni.
We're under fire!
Hmm. Orkowie. I co tam jeszcze było? No nic, potem sprawdzę. I dopisz... O, tutaj
As you wish, so shall it be done.
My devotion is assured.
nawet mocny atak przypuścili.
It's my duty to serve, sir.
No słabo się oni sprawdzają właśnie w takiej walce bezpośredniej.
What do we do?
Spróbuję tu wycofać przynajmniej jeden oddział i zwerbować dwóch komisarzy, którzy zwiększają morale oddziałów, bo póki co to średnio wygląda. Uuu, uuu.
It is my duty to serve. You called, sir.
No jak mówiłem, trzeba trochę poczekać na rozbudowę, żeby móc dobrze walczyć, skutecznie walczyć z tą Gwardią Imperialną.
Fear ensures loyalty. Where do you need me? Where is his will needed?
Dobrze, dodajmy go szybko do oddziału,
Fear me!
żeby zwiększyć morale.
Where is his will needed?
Spróbujmy wycofać ten oddział.
Victory is
Zwiększyć morale poprzez egzekucję.
By the Emperor, you will have it.
A, nawet nie wiedziałem. Takie zabójstwo zwiększa też morale oddziałów pobliskich. Straciliśmy... Nie, nie straciliśmy, po prostu umarł nam tu w oddziale. Dobrze, nasz artyleria jest już na pozy- pozycji i zaczyna bombardować.
You will have it. You heard the man. Such is the Emperor's will. What are your orders?
No, tracimy tu ludzi. Postawienie takiej Boltera na pewno jest dobrym pomysłem.
Require my skill.
By the Emperor, you
Przyznam szczerze, nie spodziewałem się takiego ciśnięcia na takim poziomie.
will have it.
Dobrze, że wziąłem normalnie ciężki, bo już bym pewnie leżał. Rzadko grałem przeciwko orkom. Raczej grałem orkami. Nie sądziłem, że aż tak mocno...
We won't let you
Aż tak dobrze gra nimi komputer. To jest transporter, ale może się też w tym wypadku sprawdzić jako mm, do strzelania.
Shall I get started? Hold back, damn it!
Ja to się jeszcze cieszę, że oni nie mają pojazdów, bo to już by był naprawdę problem.
As you wish, so shall it be done.
Nie, to nie jest dobry pomysł.
Flee! They're too much for us!
Heavy Weapon Team, czyli zakładają takie małe, jak to nazwać, zasieki i tam montują ciężkie działko. Naprawdę fajna rzecz.
Payback!
Myślę, że to nam się przyda. To jest taki mm,
Eager for action!
pojazd, który zamiast takiego zwykłego lasera ma ogień. Po prostu wypuszcza ogień na takim obszarze, paląc przeciwników. Tu już mamy zbrojownię, ale na razie nie będę to wydawał surowców, tylko na jednostki.
Retreat again and I'll shoot you, cowards!
Dobrze, odparliśmy tutaj atak. No teraz trzeba zająć się tutaj.
Eager for action!
My devotion is assured. Our
On the field, call, sir.
Uuu, przeżył nam tu chyba tylko jeden oddział. A tu atakują nas z drugiej strony. A nie, to nie oni. To są, no właśnie ci budowniczowie.
Nothing will get through our
A, ich się jakoś specjalnie nie boję. Hmm. Celem misji jest tylko zniszczenie przeciwnika. Można też ustalić taki cel jak zajęcie krytycznych pozycji, albo jak zniszczenie po prostu bazy przeciwnika. No nic, muszę werbować po prostu oddziały piechoty. Tego rozstawić, ten tylko jest bardzo strasznie pobity.
Reporting for duty,
Oni są właśnie ci, mm, ci którzy wypuszczają ogień z działa.
It is my duty to serve.
Hmm. Więcej tych oddziałów potrzeba.
Hold them!
Już zaczynają mieć maszyny.
Accounted for, sir.
I wygląda naprawdę niekolorowo.
It is my duty to serve. Sir, yes, sir. Present and accounted for, sir.
No, pocieszającą sprawą jest to, że przynajmniej mam jedną jednostkę artylerii, która sieje spustoszenie.
What are your orders?
I will do as you ask.
Hmm, to jest jeszcze do odparcia. To jest jeszcze do odparcia.
Face the Emperor's might!
They're too much for us! Where's our fire support?
Chciałbym się przebić do tego dziadostwa, bo to wystrzeliwuje rakiety, które odrzucają naszych ludzi. Nie zadaje aż tak wielkich obrażeń, aczkolwiek jest denerwujące. No, z wszystkim problem. Surowców też nie mamy jakoś bardzo dużo. Oni tu mają zapewne wszystko pozajmowane.
Won't let you down, sir. You will have it. It is my duty to serve. Well, let's see them fight all of us.
Oj, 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 oj.
If such is the Emperor's will.
Nasi ludzie padają teraz jak mrówki.
I hear the team spirit voice.
Too much for us.
Hmm.
What are your orders? Executing your orders, sir.
I am honored that you require my skill.
Cóż by tu zbudować? Myślę, żeby tu postawić hmm, bolter,
Ah, a challenge worthy of my skill.
który będzie tutaj nam to chociaż trochę blokował im drogę.
Sir, yes, sir.
Czekamy tutaj na uzupełnienie.
We won't let you down.
Mm, no to już nie są podstawowe jednostki, to już są bardziej zaawansowani panowie. No i straciliśmy...
Where's our fire support?
Nie wiem, jak to przetłumaczyć City Care, no ale...
Standing ready. Into the fray. Attack!
Co potrzebne na to? Aha, ulepszenie.
It will be my honor.
What are your orders?
No, teraz wygląda to chyba najgorzej z wszystkiego, bo nie mam już się czym bronić.
Na pewno dało się zagrać to lepiej. Orkowie naprawdę mi zaimponowali. Znaczy komputer grający orkami.
What are your orders?
Ja przewidziałem, że orkowie to dobra frakcja. Zresztą wszystkie frakcje są dobre, jeżeli umie się nim grać, jak zawsze. No to ten Bolter radzi sobie tu bardzo dobrze z nimi. Nawet jeżeli uda nam się jeszcze raz wyjść z tego, to będzie kiepsko się odkuć. Lud cały czas atakuje. Straciliśmy generatory. A jednak stracimy to wieżyczkę. No i zaczęli bić też artylerię.
Look out! Here they come!
Mm, nie to budowniczego.
I stand ready to serve.
Nie wiem też, jak dźwięk z gry ma się do dźwięku, który ja mówię, ale mam nadzieję, że mnie słychać głośniej, ale słychać również i ten dźwięk z gry.
Standing ready.
Bo tak bym chciał.
I will do as you ask.
Jeżeli tak nie będzie, to nagram najwyżej jeszcze raz. Dla mnie to sama
As you wish,
Present and accounted for.
przyjemność, jak już mówiłem, nagrywać
It is my duty to serve. This no good.
moją ukochaną grę.
We can't hold them.
I am on it.
Sir, yes, sir.
Ten command squad ledwo co wyszedł, od razu umarł. No i cóż, <laughs> jestem teraz w stanie bronić jedynie artylerię. Pamiętam tego kolesia z trailera jednej z pierwszych gier, jak palił fajkę.
All right, men. Time to wage war guides all. Standing ready.
No zobaczymy, czy uda mi się jeszcze przytrzymać tych nobów.
Standing ready.
Jak on szybko pada od tych ciosów, to masakra. Hmm. Dziwię się, czemu nie dosyłają swoich ludzi. Nie pokazałem w sumie wielu rzeczy z tą Gwardią Imperialną, ale mniej więcej pokazałem, z czym to się je. Nie pokazałem niestety tej formacji, o której mówiłem, że ustawia się najpierw piechotę, a za nią czołgi. No cóż, może jeszcze kiedyś nią nagram. Następnym odcinek chciałbym chyba nagrać Space Marines.
All right, men. Time to wage It will be my honor.
Jest to frakcja chyba, którą najwięcej grałem. No, strasznie klimatyczna. Dużo też grałem chaosem, czyli tak jakby ich mm, z, zmutowanymi odpowiednikami.
The hand of the Emperor guides all.
Zmutowani to nie jest dobre określenie akurat.
Face the Emperor's might.
Przeciągnięci na ciemną stronę mocy. O, może tak. No cóż, baza już dużo nie wytrzyma.
Jak gram z sojusznikiem, to zawsze w takich sytuacjach wysyłam mm, gdzieś architekta, żeby zaczął budować bazę u sojusznika. Chociaż i tak to zazwyczaj niedużo daje, bo jeżeli już ja przegrywam, to znaczy, że sojusznik też raczej przegra.
I will do as you ask.
Ale jest to jakiś sposób, żeby zwiększyć czas gry. Więc już został nam tylko ten budynek. A to ciekawe, nie wiedziałem nawet, że nie mogę tego... Aha, nie, opracować tego nie mogę bez tego, a pewnie wyprodukować bym mógł. No i cóż, te są strasznie niecenne, no ale no sieją jednak ten pogrom. Orkowie nie bardzo przejmują się losem swoich braci. Eee, no koniec chyba, tak. Można jeszcze rozejrzeć się po mapie. No nie mieli już więcej ludzi oprócz tych. Przycisnęli mnie tutaj w tym jednym momencie i przez to wygrali. No można było to zagrać lepiej, nie ukrywam. No i cóż, będę się chyba z wami żegnał i do następnego odcinka z tej samej gry. A trzeci odcinek to będzie informacyjny, co będę nagrywał na swoim kanale. O. W technologii dominowaliśmy, to przynajmniej pocieszające. A więc do zobaczenia.